Siemanko, siemanko, bonjour, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja biorę się w końcu za rozpakowywanie w kuchni, bo była już osoba do sprzątania. Niestety sprzątała tylko pół dnia i zdążyła posprzątać szafki, łazienkę i toaletę. I to wszystko. Ogólnie mieszkanie jest w stanie takim bardzo mocno zabrudzonym, delikatnie mówiąc. W kuchni jest bardzo specyficzny zapach. Już odkryłam, że to chodzi o to, że osoby, które tu mieszkały wcześniej, bardzo dużo używały specyficznych przypraw, na przykład curry. Curry, curry, nie wiem jak się mówi. I jeszcze jakieś. I ogólnie wszystko tym wali. Muszę wymienić filtr w okapie. Co jeszcze? Okno jest nadal brudne, w sensie wszystkie powierzchnie, które są wystające, są tłuste. No szafki już są czyste, więc mogę wypakować całe naczynia, ale ogólnie no jest nieprzyjemnie. Mogłabym to zrobić sama. No ale to nie jest mój brud. To jest tak obrzydliwe. Obrzydliwe to jest właśnie dlatego, że to nie jest mój brud. Mój brud mogę sobie czyścić, mogę sobie sprzątać, ale po kimś jest to dla mnie bardzo obrzydliwe i bardzo <laughs> nie dotknięcia, tak na zasadzie skręca mnie na samą myśl. I teraz zacznę sobie wypakowywać powoli kuchnię. Dzisiaj dzieciaczki do mnie wracają. Już się nie mogę doczekać. Jeżeli pogoda dopisze, bo póki co nie dopisuję, to w weekend pójdziemy do lasu, który jest tutaj, żeby pozwiedzać, gdzie można tutaj dojść i jak wejść na górkę, bo na górce jest mała niespodzianka, taka jakby z horroru wręcz, <laughs> ale to kiedyś Wam opowiem i pokażę. I zamówiłam też dwa sprzęty. Jeden w celu sprzątania. Jest to... A zresztą pokażę Wam. Możecie zgadywać w komentarzach. Jeden jest w celu zdrowego jedzenia, a drugi jest do sprzątania. Nie możecie zgadywać. Czekam też na paczki z temu. Jedna dla dzieciaków, a druga dla mnie. I jak przyjdzie, to wtedy będziemy robić kolejne zamówienie, bo moje dzieciaczki coś tam znowu potrzebują. A jestem na etapie obecnie nie przepłacaj. <laughs> I zobaczymy, co dalej. A ja póki co biorę się za rozkładanie naczyń oraz za nadrabianie Waszych filmów i potem, gdy będę miała chwilę przerwy, biorę się za odpisywanie w końcu na komentarze. Za wszystkie komentarze bardzo dziękuję, wszystkie przeczytałam już.
Ale nie miałam kiedy się do nich zabrać, także teraz już jest ten czas, żeby w końcu to nadrobić i być na bieżąco z Wami. Kuchnia wypakowana w 95%. Nie mogę znaleźć tabletek do zmywarek, więc zaraz idę do sklepu. Muszę kupić nowy filtr do zmywarki, do okapu. Muszę kupić sól do zmywarki, tabletki do zmywarki. Tam jakieś duperełki jeszcze mam, co mi brakują. Ale ogólnie kuchnia już jest zrobiona i stwierdzam, że minie jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo czasu, zanim to mieszkanie będzie czyste. Bo pomimo tego, że pan wczoraj bardzo dokładnie wyczyścił szafki, to ja po rozpakowywaniu moich rzeczy i po dotykaniu tych szafek nadal czuję na rękach taki tłusty film. Nie jest to przyjemne, ale już dzisiaj to zostawiam i po prostu jak już się wypakuję, to będę sobie na bieżąco wszystko czyściła. Muszę też komodę wyczyścić, w ogóle musiałam postawić komodę w kuchni, bo ma mało blatu, a ja nie jestem przyzwyczajona do takiej małej ilości przestrzeni do pracy. No i patrzyłam też w Ikei, po ile są takie szafki do pracy i 150 franków, to nie jest aż tak dużo, więc myślę, że za 2 miesiące będę w stanie sobie taką kupić i wtedy ta komoda pójdzie do sypialni. No ale póki co to będzie tu komoda stała. Mam nadzieję, że jej nie zniszczę, ale ona i tak będzie służyła tylko na rzeczy do malowania, więc mi to w sumie obojętnie. Ona już ma 10 lat, grubo 10 lat, więc nie będzie szkoda. Muszę pomalować kafelki, bo są pęknięte. Muszę tutaj naprawić, ściągnąć ten klej. Chciałabym pomalować tą szafę. No i myślę też o tym, czy pierwszy projekt, którym się zajmę, to czy będzie usunięcie drzwi. Nie wiem, czy pamiętacie z lat 90., 80. może, takie koraliki w drzwiach. Ja co prawda na ogródku u dziadków nie miałam koralików, ale miałam takie paski plastikowe, nie wiem. Ja zawsze z nich robiłam warkocze. Zawsze. I tak sobie pomyślałam, że chciałabym otworzyć tą przestrzeń na dom, bo nie lubię drzwi w kuchni, ja ich nie używam. A mam okno naprzeciwko od razu i akurat ludzie tam przechodzą. Nie chciałabym, żeby było widać całe mieszkanie. To pomyślałam o takich koralikach, które odbijają światło, takie przezroczyste, szklane, pomieszane z jakimiś tam innymi. I będzie, myślę, to fajny projekt do zrobienia z dziećmi.
A części oczywiście kupię na Temu, więc nie wyjdzie mnie to drogo. Może Wy macie jakiś inny pomysł, co bym mogła zrobić, żeby nie pokazywać światu <laughs> całego mojego mieszkania. Będzie firanka, ale z firanką też się zastanawiam, bo przy gotowaniu no ona będzie często brudna. I może rolety, nie wiem, zobaczę, ale na pewno pierwszy projekt to powinno być otwarcie kuchni, potem właśnie szafka nowa i ewentualnie odświeżenie tej dużej szafki. Tymczasem ja już kończę w kuchni i zaraz lecę na zakupy szybkie, a za półtorej godzinki dzieciaki wracają, więc będę już czas spędzała z nimi. W momencie, gdy uciekną na dwór, to powoli zacznę rozpakowywać łazienkę, a potem szafę. Tylko muszę jeszcze znaleźć moją maszynę do czyszczenia, tą taką, co sama czyści. <laughs> Sama, w cudzysłowie oczywiście się kręci. Jest do ładowania i łatwiej się czyści, bo chciałabym szafę wyczyścić i jak mi się nie uda, nie wiem, gdzie mam szmaty, nie wiem, gdzie mam, no jeszcze tak tego pudła nie znalazłam. Ze szmatami i z detergentami znalazłam, ale szmat tam nie ma. Znajdę w końcu. Korzystając z okazji, że dzieci uciekły na dwór po burzy, były przed burzą, odebrałam ich, bo ogólnie musimy dojeżdżać, w sensie musimy, nie musimy dojeżdżać autobusem do domu z centrum, że tak powiem, tylko jest to kawałek drogi, jest to pod górkę, więc mi jest wygodniej wracać autobusem, a że akurat byłam na zakupach przed południem, no to odebrałam dzieci ze szkoły, bo się bawiły na terenie szkoły i podjechaliśmy autobusem. Ogólnie to ja mieszkam na górce, więc czekam, aż ta górka w końcu <laughs> przyniesie efekty w postaci zgubionych kilogramów albo zmniejszonych chociaż gabarytów. Ale to nie o tym chciałam. Co ja chciałam? Aha, chciałam powiedzieć, że pan jednak od sprzątania się nie wykazał za bardzo. W sensie wykazał się bardzo, ale nie aż za bardzo, bo uzupełniałam sól w zmywarce i spotkała mnie niemiła niespodzianka, ohydna, okropna. I właśnie takich małych rzeczy w tym mieszkaniu, takich mega brudnych, wręcz nie będę Wam więcej pokazywała, takich mega klejących, czarnych, po prostu nigdy tak jakby niedotkniętych, nieumytych, niewyszorowanych jest bardzo wiele. I ogólnie też podłoga w salonie jest brudna i mam wrażenie, że tu jakiś piesio się wysiusiał. I nawet domyślam się, w którym miejscu. Czuję ten zapach.
No, po prostu brakuje mi słów <laughs> do tego. I wiem, że to są rzeczy, którymi muszę się zająć w pierwszej kolejności, żeby pozbyć się tego zapachu. I co zrobiłam? Rozstawiłam już w szafkach sodę oczyszczoną, rozsypaną do pojemniczków, żeby pochłaniała te zapachy i już jest lepiej w całym mieszkaniu i w tych szafkach, więc jest szansa, że pozbędę się tego zapachu. A jeżeli wy wiecie, jak pozbyć się zapachu moczu z parkietu, to będę bardzo wdzięczna, bo ja nie wiem, jak to zrobić. W sensie wiem, że to umyję 10 tysięcy razy, ale nie chcę zniszczyć też tego parkietu dodatkowo, chociaż on i tak już jest zniszczony. No, ale wolałabym nie zniszczyć. Boję się, że po prostu ten mocz spłynął między te takie, te drewienka. Ohydne. Ohydne. No i obawiam się też, że pan nie da rady posprzątać według moich kryteriów i ja wiem o tym, że ja nie jestem panią perfekcjonistką i nie jestem osobą, która musi mieć porządek w domu, ale jak widzę taki syf, to mnie po prostu to brzydzi. I tak jak powiedziałam, to jest syf, który narastał pewnie tutaj latami i przez lata nie był wyczyszczony. I to tym bardziej powoduje moje obrzydzenie, ale i tak już jest lepiej niż było. Jest już lepiej niż było. A z takich dobrych rzeczy to przyszła mi paczka z moimi urządzeniami nowymi, ale pokażę Wam je dopiero w następnym filmie, bo muszę najpierw znaleźć zasilacz odpowiedni do kuchni, bo mam jedno gniazdko w kuchni. Jedno. Jedno. I do tego gniazdka będzie podłączona lodówka, Thermomix, ekspres do kawy, do gotowania wody, plus nowe urządzenie. 5 urządzeń. I boję się, że może to nie wytrzymać tego napięcia. Są to w ogóle stare, jak one się nazywają? Bezpieczniki. Przeraża mnie to, naprawdę przeraża mnie to. Boję się, że coś wywali, że wywali mi korki i będzie lipa. Dlatego chcę znaleźć taki zasilacz, bo wiem, że gdzieś taki mam, który się sam wyłącza, jak jest jakieś przeciążenie, że on ma bezpiecznik w sobie, ale obawiam się, że ja nie mam tego zasilacza. Ale jeszcze poszukam chwilę i dlatego właśnie w następnym wideo Wam pokażę te urządzenia, które kupiłam. No i korzystając z okazji, że teraz nie ma przez chwilę dzieci, to ja się napiję jeszcze kawy. Wyjdę sobie na balkon, bo właśnie słoneczko wychodzi, a burza jest co chwilę u nas. Jest burza, słońce, burza, słońce, wiatrzysko, burza, słońce i tak na zmianę.
I potem biorę się za rozpakowywanie łazienki, bo nadal jeszcze tego nie zrobiłam. Dobra, to ja kończę i widzimy się za kilka dni. Tak jest. Ciao, ciao!